StadionyNet prezentują Stadiony Mistrzostw Świata 2030. Kandydatura Urugwaju, Argentyny, Paragwaju i Chile. Futbol nienawidzi pustki, dlatego nie dajemy mu spokoju. Pokazaliśmy Wam już stadiony, które będą gościć Mistrzostwa Świata w 2026 roku, organizowane przez USA, Kanadę i Meksyk. Czas więc na kandydatury na kolejny mundial. Zanim zaczniemy omawiać stadiony, które brane są pod uwagę z opcji południowoamerykańskiej, prosimy o łapkę w górę, subskrypcję oraz kliknięcie dzwoneczka. Dzięki za wsparcie. A zaczniemy od zachodniego brzegu kontynentu. Chile. Estadio Regional Calvo i Bascuñán. Pojemność 21 178. Antofagasta. Nie ma lekko z nazwami chilijskich stadionów. A ten nosi taką, aby uczcić dwóch działaczy, dzięki którym istnieje. Obiekt miał gościć mundial w 1962 roku, ale nie powstał na czas. Na pograniczu lądu i wody otoczony jest dodatkowo górami, które tylko dodają mu uroku. Stadion przed Mistrzostwami Świata przeszedłby przebudowę, aby pomieścić 40 200 osób. Estadio Elias Figueroa Brander. Pojemność 21 113. Valparaíso. Arena zdobi wybrzeże, które smagane oceaniczną bryzą być może przywita w 2030 roku najlepszych piłkarzy świata. Nie tak dawno obiekt sprawdził się na wielkim turnieju, ponieważ gościł Copa America w 2015 roku. Jego pojemność na Mistrzostwa Świata wyniosłaby 40 500. Estadio Nacional Julio Martínez. Pojemność 48 745. Santiago. Największa arena piłkarska w kraju oraz stadion narodowy. W 1973 roku został wykorzystany jako obóz koncentracyjny, w którym przetrzymywano 40 tysięcy więźniów. Projekt architektoniczny nawiązywał do stadionu olimpijskiego w Berlinie w Niemczech. Na 2030 rok zostałby przekształcony w obiekt mieszczący 60 tysięcy kibiców. Estadio Ester Roa Rebolledo. Pojemność 30 448. Concepcion. W listopadzie 2012 roku ruszyła gruntowna modernizacja areny, w ramach której górne trybuny połączono nowymi sektorami na łukach. Niegdyś stadion borykał się z częstym w Chile problemem – opadami deszczu. Drewniane ławki bez zadaszenia szybko się niszczyły. Zbliżający się turniej spowodowałby, że stadion osiągnąłby pojemność 45 tysięcy.
A teraz czas na kraj najlepszego piłkarza w historii, Javiera Mascherano, Argentynę. Estadio Único Madre de Ciudades. Pojemność 30 tysięcy. Santiago del Estero. Wybór koła dla kształtu stadionu nie jest przypadkowy. Ma symbolizować miasto Santiago del Estero, najstarsze w Argentynie, sięgające historią do połowy XVI wieku. Na miasto to mówi się również Madre de Ciudades, matka miast. I taką samą nazwę nosi stadion, który zainaugurowano w 2021 roku. Estadio Malvinas Argentinas. Pojemność 42 500. Mendoza. Podczas mistrzostw 1978 gościły tu drużyny z grupy D. Gorzej było po zakończeniu imprezy. Przez lata obiekt nie doczekał się stałego gospodarza. Przed Copa America stadion otrzymał krzesełka na trybunach wzdłuż boiska, a sektory za bramkami zostały odnowione. Uroku obiektowi dodaje jego lokalizacja. Znajduje się na skraju parku. Estadio Mario Alberto Kempes. Pojemność 57 tysięcy. Cordoba. Otwarcie obiektu nastąpiło zaledwie parę tygodni przed Mistrzostwami Świata w 1978 roku. Stadion otoczony zewsząd drzewami położony jest na północnym wschodzie Kordoby, miasta z najstarszym uniwersytetem w Ameryce Południowej. Trybuny obiektu nie są przez fanów zbyt lubiane, ponieważ znajdują się za bieżnią, daleko od boiska. Jesteśmy w połowie stawki, więc zapraszamy Was na nasze wirtualne trybuny, gdzie zasiadają nasi subskrybenci. W najbliższych tygodniach czekają nas prezentacje kolejnych obiektów wchodzących w skład następnych kandydatur na mundial w 2030 roku, więc bądźcie z nami. El Gigante de Arroyito. Pojemność 41 654. Rosario. Prawie 100 lat temu stadion zainaugurowały wielkie derby miasta. To właśnie tutaj Polacy pokonali w pamiętnym meczu Mistrzostw Świata Meksyk, a błyszczał wtedy Zbigniew Boniek. Główna trybuna została odnowiona w 1939 roku, a ostatecznie zbudowana od nowa w 1948, stojąc do dziś w prawie niezmienionej formie. W ostatnich latach miały miejsce niewielkie zmiany, głównie związane z malowaniem i wymianą krzesełek.
Mas Monumental. Pojemność 81 tysięcy. Buenos Aires. Na największym z argentyńskich stadionów trwa obecnie przebudowa. Głównym jej założeniem jest likwidacja bieżni lekkoatletycznej, obniżenie płyty boiska i budowa w miejscu rozebranej bieżni nowego dolnego poziomu trybun, położonego najbliżej pola gry. Mas Monumental po renowacji stanie się stadionem o największej pojemności w całej Ameryce Południowej. Podczas turnieju w 2030 roku nie byłyby dostępne miejsca stojące. Estadio Ciudad de la Plata. Pojemność 53 tysiące. La Plata. Od inauguracji w 2003 roku miał nietypowy kształt. Otrzymał nawet przydomek Estadio Unico, czyli wyjątkowy stadion. Dach, który powstał niecałe 10 lat później, również przykuwa uwagę. Konstrukcja jest pierwszym membranowym dachem w Ameryce Południowej i pierwszym, który można całkowicie zamknąć. Stadion dostał nagrodę Outstanding Structure Award 2012. Estadio José María Minella. Pojemność 35 180. Mar del Plata. Stadion został wybudowany przed Mistrzostwami Świata w 1978 roku. Grali tutaj wówczas m.in. Brazylijczycy i Włosi. Jako że w Mar del Plata nie ma żadnej drużyny grającej w najwyższej klasie rozgrywkowej, rzadko są przeprowadzane na tym stadionie mecze. Grają tam głównie miejscowe drugoligowe zespoły. Sporą część na trybunach zajmują miejsca stojące. Tymczasem kolej na kraj, którego motto brzmi w skrócie PiS. Pokój i sprawiedliwość. Paragwaj. Estadio Defensores del Chaco. Pojemność 42 354. Asunción. Stadion został wybudowany w 1917 roku. Został całkowicie zniszczony w trakcie wojny z Boliwią o Chaco, a odbudowano go częściowo 4 lata po jej zakończeniu. Miał kiedyś pojemność 50 tysięcy osób, ale został poddany przebudowie, która zmniejszyła trybuny. Nie jest to jednak największy stadion w kraju, a jest nim Estadio General Pablo Rojas. Pojemność 45 tysięcy. Asunción. Zostajemy w stolicy. Obiekt udało się otworzyć w 1970 roku.
A nazwano go imieniem inicjatora projektu, generała Pablo Rojasa. W 2015 roku ruszył projekt La Nueva Olla, czyli Nowy Kocioł. Efekty zostały nagrodzone w konkursie organizowanym przez StadionyNet Stadium of the Year, edycja 2017. Zagłosowało na niego blisko 20 tysięcy osób, dzięki czemu obiekt wygrał konkurs. Estadio Antonio Aranda, pojemność 23 500, Ciudad del Este. W Paragwaju mieszka ponad 10 tysięcy Polaków, a samo Ciudad del Este jest wielokulturowym miastem. Stadion, znany również jako Bastion Wschodu, został zbudowany w 1972 roku i przebudowany w 1999 roku, aby był jednym z miejsc rozgrywania Copa America. Jego pojemność wzrosłaby przed Mistrzostwami Świata do 40 tysięcy. Na koniec wschodnie wybrzeże kontynentu, czyli Urugwaj. Estadio Gran Parque Central, pojemność 40 089, Montevideo. Stolica słynąca z najdłuższego karnawału na świecie posiada również obiekt, który zainaugurowano jeszcze w XIX wieku. El Parque można uznać za pierwszy stadion mundialu FIFA, ponieważ właśnie tu odbyło się otwarcie Mistrzostw Świata 1930. Kilka lat temu na terenie obiektu rozpoczęła się przebudowa. Estadio Centenario, pojemność 80 tysięcy, Montevideo. Stadion zaczęto budować w 1929 roku w związku z przyznaniem Urugwajowi organizacji premierowych Mistrzostw Świata w 1930 roku. Gospodarze nie zdążyli dokończyć jego budowy przed rozpoczęciem turnieju. Spóźnili się o 5 dni. Obecnie w planach jest rozbudowa stadionu, a ostateczny projekt nie został jeszcze jednak wybrany. Może więc ulec zmianie. I to koniec naszej południowoamerykańskiej przygody. Czy mundial wróci na stare śmieci? Kliknijcie w dzwoneczek, bo przed nami materiały o pozostałych kandydaturach oraz o tegorocznym konkursie Stadium of the Year. Nie zapomnijcie o łapce w górze oraz komentarzu. Do zobaczenia!